Kolejne nasze spotkanie z podkarpackimi producentami zdrowej naszej najlepszej żywności. Mamy dzisiaj tutaj blisko osiemdziesięciu rolników. Myślę, że pogoda nas trochę wystraszyła, bo ostatni tydzień było bardzo mroźno i bardzo zimno. No niemniej jednak cieszymy się, że po raz kolejny spotkaliśmy się w Boguchwale. Jest mnóstwo kupujących. Myślę, że większość producentów zadowolonych, bo ich produkty schodzą na pniu. A najważniejsze jest to, że kolejny miesiąc spotykamy się na bazarku i to, co żeśmy sobie założyli, że będziemy się spotykać co najmniej raz w miesiącu, to realizujemy.
Widać tutaj dookoła ludzi, którzy, wystawców, którzy są nie pierwszy raz, powtarzają się, przyjeżdżają regularnie i zawiązują się tutaj, widzę, znajomości. Ludzie już są świadomi tego, od kogo chcą kupować te produkty i widać to, prawda?
Tak, widać to bardzo, bardzo dobrze. No jest trochę takich producentów, do których od razu o siódmej ustawia się kolejka i ta kolejka, myślę, że będzie do godziny czternastej. To pokazuje, że klienci już posmakowali i mają swoje ulubione produkty. My cały czas staramy się, aby przyjeżdżali do nas następni rolnicy z następnymi produktami, żeby poszerzać jeszcze cały czas bazę, bo mam nadzieję, że w przeciągu tego pół roku Podkarpacki Bazarek w Boguchwale to będzie marka sama w sobie. My szykujemy następne udogodnienia. Myślę, że w przeciągu pół roku uda nam się zakupić prawdziwe, takie z prawdziwego zdarzenia na wzór Wiednia, budki do handlu, że będą namioty, w których będzie można o, w takim zimowym okresie w lepszych warunkach handlować. Na pewno nie poprzestaniemy i będziemy cały czas chcieli, żeby i dla sprzedających, ale i dla kupujących polepszać warunki handlowe, bo tylko w ten sposób będziemy wspierać naszych podkarpackich rolników.
To może zapytajmy o nastroje Handlarzy, rolników. Jakie, jakie nastroje w związku z nowym rokiem, jakie oczekiwania? Dzień dobry.
Dzień dobry. E, mamy pytanie, jak, jak Państwo oceniają e, Bazarek Podkarpacki i, i jak się tutaj w Boguchwale czujecie?
No bardzo, <clears throat> bardzo dobrze, że coraz więcej klientów jednak e, dowiaduje się, przychodzi, e, robią zakupy, systematycznie robią zakupy, wiedzą, że jest organizowane raz w miesiącu, także że myślę, że to jest pozytywne, e, że ściąga coraz więcej ludzi.
Tłum ludzi.
Jest tłum.
Są stali klienci?
Cały czas. No.
A co pan serwuje? Co najszybciej schodzi u pana?
No, w tej chwili najszybciej to zeszła galareta, bo taki nowy krzyk był i po prostu bardzo dobrze schodzi. No, brakło w tej chwili galarety już.
Rozumiem, że święta, ale apetyt ciągle dopi-
Do, dopisuję, tak. No, boczek ładnie schodzi też, polędwica, wiejska kiełbasa.
To są pana wyroby? Czy pan...
Tak, nasze wyroby.
Jaka, jaka to jest firma?
Tradycyjne. Masarnia Osip.
Olej z rokitnika.
Aha, rokitnik, tak.
Drugi to jest olej z czarnuszki. Natomiast działanie totalnie na odwrót, bo czarnuszka, jeżeli już ma pan jakieś stany zapalne, jakieś takie problemy, to czarnuszka to leczy i w ten sposób właśnie z, tak, a rokitnik z kolei w drugą stronę.
A rokitnik za późno.
Jest tak potężna bomba witaminowa, witamina C, witamina A, że nie dopuszczamy do tych stanów zapalnych właśnie.
Wcześniej, ale go zażywając wcześniej, to jest właśnie dobre wcześniej.
Profilaktycznie.
Tak.
Tylko że on jest bardzo stężony. Tego, proszę pana, rokitnika, ta malutka buteleczka jest na pół roku.
A.
pięć sześć kropelek dziennie.
Na kropelki.
Tak, tak. Niesamowity olej. Złoto Syberii. Na wschodzie leczą tym wszystko.
Chipsy jabłkowe głównie. Polecam y, chipsy jabłkowe w gorzkiej czekoladzie i w mlecznej czekoladzie. To jest produkt węgierski. Y, ja jestem dystrybutorem tego produktu. Y, mam również w ofercie y, chipsy jabłkowe polskie, zwykłej w cynamonie i jabłka suszone. Y, chipsy Jonathan i Golden to są chipsy węgierskie.
Czyli smaki dla każdego. Każdy znajdzie coś.
Dla każdego, każdy znajdzie coś dla siebie, tak.
I duży, i mały.
I duże, i małe, tak. I, i, i cenie od trzech złotych, od dwa pięćdziesiąt do ośmiu.
Dziękujemy bardzo. Naprawdę, takie opakowanie, tak?
Takie opakowanie, tak.
Mhm.
Najtańsze, najmniejsze po dwa pięćdziesiąt to są jabłkowe Golden i Jonathan.
No takich cen nie ma w sklepie.
I najdroższe czekolada gorzka i mleczna. I to jest taka najwyższa półka.
Mąka, maślanka, jajko, soda, sól.
Proste składniki i, i najlepszy piec.
I najlepszy piec.
Drzewem opalane.
Tak, drzewem opalane.
A jakie dodatki najczęściej wybierają y, kupujący?
Masło i ser. Ser swojskie, swojskie. Także.
Wszystko ekologiczne.
To jest taki prosty produkt, że można nawet w takich trudnych warunkach polowych, w bardzo prosty sposób.
Tak, tak. I to na szybko. Nie ma chleba, prosiak.
Taki nasz polski fast food.
Tak, tak.
Dla chętnego nic nie ma problemu.
Serwujemy chlebki, serwujemy pierogi, serwujemy nową wersję paluszków do barszczyku czerwonego, rogaliki, drożdżówki, proziaki. Mamy mięsa pieczone na obiad, kiełbasiankę zapiekaną, gorący żurek, pierogi na gorąco, jak ktoś chce.
Czyli jak e, klienci wracają z bazarku, to mogą od razu zaserwować w domu obiad. Kupując
Od razu mogą zaserwować lub na miejscu nawet zjeść. Wszystko na ciepło.
Jest grzaniec, nie tylko grzaniec, no i wino oczywiście standardowe, wytrawne.
wino regionalne.
Regionalne, tutaj niedaleko z Będzienicy, piętnaście kilometrów od Boguchwały. Białe i czerwone.
Rozumiem, że można i wytrawne, i, i półsłodkie, czy tak bardziej, bardziej wytrawne, tak?
Yy, wytrawne, bardziej wytrawne, tak, czerwone i białe. Trudno, zwłaszcza jeżeli chodzi o przepisy, bo jest tego sporo, deklaracji do wypełniania, no ale e, można to przejść e, przy odrobinie uporu i samozaparcia. No a uprawa, no to jak uprawa, no trzeba być już pasjonatem i ogrodnikiem z zamiłowania, żeby wejść w ten temat, pokochać go i rozwijać się później jeszcze w kierunku winiarskim.
Naturalne maści, olejki, octy e, zdrowotne, wszystko na bazie ziół, z woskiem pszczelim, sama natura.
A czy proces wytwarzania e, takich e, produktów jest trudny?
Jak ktoś ma odrobinę wiedzy i troszkę się tym interesuje, to wcale taki trudny nie jest.
To może nam pani coś zdradzi, jakiś rąbek tajemnicy, na przykład jak taką naleweczkę y, przygotować.
Naleweczkę to wiadomo, <laughs> daje się produkty, zalewa się alkoholem, trzeba odpowiednią, odpowiednią ilość czasu odczekać, odcedzić i wtedy e, przelać do buteleczek.
A który produkt y, wymaga więcej y, czasu, więcej pracy?
E, no, każdy produkt wymaga odpowiedniej ilości czasu i pracy, bo każdy trzeba zioła zaprawić odpowiednio i przygotować, żeby, żeby z niego coś stworzyć, prawda?
Czyli na przykład taka maść wymaga więcej czasu.
No na pewno tak, bo trzeba ją najpierw zaprawić w, w tłuszczu odpowiednim i później dopiero cały proces następuje, żeby przejść do wosku pszczelego i żeby stała się postacią stałą, a nie ciekłą.
Ale jest to możliwe do, możliwe do wykonania w domowych warunkach.
Tak, tak, oczywiście. No ja wykonuję w domowych warunkach.
A który produkt poleciłaby Pani, y, który jest takim hitem w Pani produkcji?
Hitem to jest olejek oregano również, e, dlatego że on tu ma działanie wszechstronne na pasożyty, na e, choroby skóry, E, No i moja mama stosowała go przy chorobie nowotworowej płuc, gdzie po stosowaniu tego olejku kuracji e, nowotwór płuc się zaczął zmniejszać, co po chemioterapii normalnie rósł.
Jeszcze trwa okres bożonarodzeniowy, ale że ze względu na to, że już jedziemy, no zbliża się do tych Wielkanocy szybkimi krokami, więc, więc przy okazji też wzięłyśmy. A poza tym to no, chodzi nam y, przede wszystkim o swoje rękodzieło pokazać, swoją pracę. I teraz jest też pora Dzień Dziadka, Dzień Babci, no walentynki, no i myślę, że jakąś tam walentynkę u nas znajdzie. Tak jak i dla dziadka, tak i dla babci. I to wszystko jest tak powiązane y, y, razem, że, że jak już bierzemy jedno, weźmiemy i drugie, no po prostu.
To co Państwo macie?
Chcę im pokazać to, co tworzymy, co sami robimy.
E, Piękne, na pewno wymaga dużo pracy i do świąt trzeba na przykład przygotować się dużo, dużo wcześniej.
No niestety, no zleci to szybko. Myślę, że, że, że Bobozia zdrowia dało, wszystko będzie dobrze i, i czas zleci i, i, i święta spędzimy. Także, że no, jest świątecznie, kolorowo.
Tak, potrzebujemy paru dni, żeby to wszystko przygotować, zaetykietować i żeby to nadawało się właśnie do sprzedaży.
Przepatrzymy, coś może kupimy i pokosztujemy.
Mhm. Pierwszy raz czy kolejny?
A kolejny my często jesteśmy.
Regularnie, tak?
No.
Zakupy, tak? Co przy okazji soboty.
Tak, tak, tak. Można tak powiedzieć.
Jak tam?
Znajomej zielarki.
Aha, do znajomej zielarki.
Tak, tak.
Tak. A jak e, dzieci zadowolone, jeśli chodzi o takie wyjścia? No to nie jest sklep tradycyjny, to nie są tradycyjne zakupy. Fajnie jest na takim bazarku?
Tak, miś się zna na ziołach, zbiera razem z nami i z ciocią. Taki miś.
No jakie zioła znasz? Powiedz.
Pomagasz tutaj, tak, cioci? Tak? <laughs> No.
Bardzo udane, bo z wiadomego źródła.
Wiadomego, sprawdzeni dostawcy i rolnicy.
Tak, dokładnie. Zawsze tak to kupujemy, bo to jest bezpośrednio od producentów.
Czy takie zakupy y, podstawowych produktów wystarczają panu na miesiąc, jeżeli pan tutaj zakupi?
No nie, na miesiąc nie, ale mamy do części adresy, więc e, można podjechać. To są wszystko z okolic, także sprawdzeni. Ja namawiam i zachęcam wszystkich.